50-60 lat temu czasom zimnej wojny towarzyszył intensywny wyścig zbrojny. Państwa Układu Warszawskiego obawiały się krajów kapitalistycznych. Do teraz na bielskich osiedlach, a w zasadzie pod nimi, znajdują się dosyć ciekawe pamiątki z tamtych czasów. Część z nich znajduje się na osiedlu Grunwaldzkim. W latach, kiedy większość schronów była budowana, populacja Bielska Białej była dużo niższa niż teraz. Tym samym budowle ochronne dawałyby schronienie dla około 1/4, 1/5 całej liczby mieszkańców. A dziś tylko dla około 1/15. Na szczęście teraz są inne czasy, więc i budowle ochronne nie są już potrzebne.
W Bielsku Białej aktualnie zarejestrowanych jest w Urzędzie Miejskim miasta Bielska Białej około 130 schronów. Schrony te mogą pomieścić około 12 tysięcy ludzi, doraźnie tych, którzy potrzebowaliby schronienia w razie zagrożenia państwa.
Zapraszamy na wycieczkę do schronu przy ulicy PCK 12.
Znajdują się tutaj dwoje drzwi. Drzwi te nazywają się ochronno-hermetycznymi, dlatego że w drzwiach znajduje się uszczelka, która zamykając się dokładnie uszczelnia drzwi przed wpływami zewnętrznymi. Przed wejściem znajduje się tutaj dzwonek, żeby obsługę powiadomić, że ktoś chciałby wejść do środka i należy go wpuścić. Wchodzimy tutaj przez drzwi jedne, wchodzimy przez drzwi drugie. Znajdujemy się w komorze, w której mogą już przebywać ludzie. Tak jak już tutaj widać, znajduje się tutaj rura, którą jest tłoczone powietrze. Powietrze tutaj ma wylot. Siedzący tutaj ludzie mogą przebywać jakiś czas. Ze względu na to, że powietrze jest dostarczane, zapobiegnie to nudnościom, ewentualnie człowiek będzie się czuł dobrze. Przechodzimy dalej tutaj. W tym pomieszczeniu znajdują się dwa zbiorniki na wodę. Ten zbiornik na wodę w każdej chwili może być napełniony, one w tej chwili są puste. Po to tylko, aby w razie czegoś po skorzystaniu z ubikacji można było się umyć, ewentualnie woda ta nadaje się do spożycia. W tym pomieszczeniu również mogą przebywać ludzie, dlatego że również tutaj znajduje się instalacja dostarczająca powietrze. Przechodzimy sobie dalej. Tutaj mamy już sanitariaty, to są ubikacje. Te ubikacje są w stanie takim, jak widać, nie są one nowoczesne. To są ubikacje, które są tworzone czy robione w latach właśnie 60., po modernizacji w latach 70.
Znajdują się one w takim stanie. Przechodzimy korytarzem. Tutaj znajduje się następne sanitariaty. Podobnie jak tamte, też ludzie przebywający mogą skorzystać z pomieszczeń. Tutaj są zmagazynowane, tak bym powiedział, prycze, na których ewentualnie można by było skorzystać. Nie są to rzeczy nowoczesne, niemniej jednak w latach 50., 60., kiedy budowano te pomieszczenia, takie prycze tutaj wniesiono. One miałyby służyć wypoczynku, względnie przebywaniu ludności tutaj. Tutaj znajdują się również dwa zbiorniki na wodę, ewentualnie do skorzystania, jak również i umywalka. Tutaj po prawej stronie, idąc korytarzem, wejdziemy sobie do komory z agregatem filtrowentylacyjnym. W tej komorze tutaj z agregatem znajduje się również wyjście awaryjne. Kilka słów na temat wyjścia awaryjnego. Każdy schron powinien być zaopatrzony w takie wyjście ze względu na to, że w przypadku zburzenia części naziemnej nad schronem ludzie schronieni tutaj mogą bez problemu wyjść na zewnątrz. Wyjścia te znajdują się w odległości kilku do kilkunastu metrów od głównej fasady budynku. Kilka słów na temat agregatu filtrowentylacyjnego. Może on być uruchamiany dwoma metodami. Poprzez dostarczenie napięcia 230 V do silnika. Wówczas uruchamiany jest silnik, którego dmuchawa z jednej strony zasysa powietrze, a z drugiej strony wypycha go do środka. Drugą metodą, drugim sposobem uruchamiania agregatu filtrowentylacyjnego jest po prostu uruchomienie poprzez kręcenie ręczne i uruchamianie pompy ssąco tłoczącej powietrze do rur rozprowadzających to powietrze. Agregat filtrowentylacyjny nie może zasysać powietrza z zewnątrz i dostarczać go bezpośrednio ludziom znajdującym się wewnątrz bez odpowiedniego wyfiltrowania tego powietrza. Są to filtry węglowe, które przefiltrowywują powietrze i to powietrze już czyste może dostać się do środka.
Ze stanem technicznym schronów jest różnie. Teoretycznie administratorzy budynków powinni opiekować się budowlami obronnymi i udostępniać je do okresowych kontroli, jednak w praktyce jest różnie. Przedsiębiorstwo wielobranżowe ADM z Sosnowca administruje budynkami na osiedlu grunwaldzkim. Schrony będące pod ich opieką należą do jednych z bardziej zadbanych w Bielsku-Białej.
Nasza firma zajmuje się tym budynkiem, przejęła w administrowanie od 1 stycznia 2009 roku, czyli półtora roku temu.
No, okresowo sprawdzamy schron co 2-3 miesiące, żeby sprawdzić, czy nie ma wycieków wody, żeby sprawdzić, czy nie ma jakichś zwarć w instalacji.
Choć w razie konieczności schrony nie zapewnią bezpieczeństwa dla całej populacji Bielska Białej, to przynajmniej mieszkańcy osiedla Grunwaldzkiego mogą czuć się spokojnie, ponieważ w pierwszej kolejności to oni będą mieli możliwość schronienia się w budowlach obronnych na tym właśnie osiedlu.